Cześć, nagrywam Wam się jeszcze przed wizytą u fryzjera, ponieważ nie mogłem, że tak powiem, czekać już dłużej. Mam dla Was dzisiaj rzecz niebanalną, albowiem pewnego rodzaju klasykę, może nie fantasy, czystą fantasy, która tutaj przyświeca i dominuje bez dwóch zdań na kanale, ale jest to zdecydowanie jedna z większych klasyk, która łączy fantasy z horrorem, z thrillerem, z grozą. Nie do końca wiem, jak dokładnie ten gatunek można byłoby opisać. H.P. Lovecraft. Ja mam Zgrozę w Dunwitch. Ja wiem, że różne są wydania na pewno, zwłaszcza że to początek tych książek, tych opowiadań sięga już 10 lat wstecz, więc ja wiem, że są różne wydania, przede wszystkim starsze wydania z różnymi opowieściami w różnej kolejności i tak dalej. Znaczy kolejności może niekoniecznie, bo tutaj jest bardzo w ogóle fajne wydanie wydawnictwa Vesper. Bardzo fajne ze względu na to, że opowiadania są w kolejności tego, jak powstawały. Jak tak czytam sobie ten spis treści, to tak mam wrażenie, że dawno temu czytałem te opowiadania, ale tak ja mam z opowiadaniami, że jakoś szybko one z tej pamięci znikają. Pomijam fakt jakby tutaj taki wizualny, ale bardzo, bardzo przyjemny druk, no i świetne, ale naprawdę świetne rysunki w środku, takie oddające, że tak powiem, klimat, oddający klimat Lovecrafta. Tak jak wspomniałem, wy pewnie wiecie to lepiej ode mnie, Lovecraft to jest klasyk, to jest człowiek, który został dopiero po śmierci doceniony, jak można przeczytać w wielu źródłach. I w sumie w jakiś sposób nie dziwię się, dlaczego dopiero po śmierci miało to miejsce. Ja jestem, słuchajcie, po 10 opowiadaniach, bo tu jest 15. Zgroza w Dunwitch to jest tylko oczywiście jedno z kilku, bo całość w ogóle nie przeczytałem. Mam całość Zgroza w Dunwich chyba, bo to się dzieje w Stanach w większości. Inne przerażające opowieści, opowiadania tak na dobrą sprawę, natomiast nie czepiajmy się szczegółów. Abstrahując od tego, jakie wydanie czy Lovecrafta czytaliście, myślę, że recenzja ogólnie jego twórczości tutaj na pewno będzie się w tym zawierała. Ja przeczytałem 10 opowiadań na 15 i to większość tych zdecydowanie, zdecydowanie krótszych i została mi może mniejsza połowa książki, ale już zdecydowałem nagrać się tą recenzję dla Was, bo tak jak powiedziałem na samym początku, jestem naprawdę dosyć mocno szczęśliwy, że w ogóle za Lovecrafta się w końcu wziąłem. Ja, no jak wiecie, lubię klasyki gatunku. Kilka takich klasyków gatunku jeszcze dla Was na pewno będę mieć w historii tego kanału, także czekajcie cierpliwie. Natomiast no, może już koniec tego pieprzenia głupot i zajmiemy się Lovecraftem w czystej postaci. Lovecraft, tak jak wspomniałem na samym początku, on nie pisze takiej fantastyki typowej, tylko po pierwsze trzeba zacząć od tego, że wszystko to dzieje się w naszym realnym świecie, więc to już jest pierwsza kwestia, że jeżeli komuś tego typu rzeczy nie odpowiadają, ja nie mam z tym problemu, nie czytam dużo takich fantasy raczej, ja w ogóle preferuję fantasy, epic fantasy, wiecie, wszystko gdy jest wymyślone, natomiast tutaj ze względu na to, że to Lovecraft, no to absolutnie mi to nie przeszkadza. Ale chcę, żebyście mieli tego świadomość, bo ja do końca pewien nie byłem, chociaż w sensie słyszałem jakieś pogłoski odnośnie Lovecrafta, ale no mimo wszystko najbardziej znane postacie Lovecrafta, czy przede wszystkim, i tu przepraszam, jeżeli powiem źle, a na pewno powiem źle, Cthulhu, naprawdę niech ktoś mi napisze w komentarzu, jak się to czyta. Gdyby nie czytać H w imieniu, to by się czytało Cthulhu. Cthulhu, nie wiem, czy tak to się czyta, cholera jasna, natomiast no po tego typu postaci, która zresztą jest tutaj widoczna na okładce, nie wiem, czy coś widać, ale na pewno część z Was spotkała się z Cthulhu, ja mówię Cthulhu, jakoś tak się przyzwyczaiłem. Jest to bardzo, bardzo znana postać, w ogóle wydaje mi się, że sama idea tego Boga, bo Cthulhu jest pradawnym, znaczy Bogiem, jest pradawnym. Zresztą nie będę wam spoilerować, ale to myślę, że też część z was nawet przed podjęciem się jakichkolwiek działań względem Lovecrafta była tego świadoma. Cthulhu był bardzo dużą inspiracją, wydaje mi się, że dla wielu, wielu ludzi. Jego postać w różnych formach pojawia się w komiksach, w filmach, na pewno w książkach również. Więc to tylko świadczy o tym, jak wielką inspiracją dla wielu ludzi był Lovecraft.
Lovecraft, przede wszystkim chciałem wam powiedzieć o trzech, maksymalnie trzech rzeczach odnośnie tego, co udało mi się wywnioskować na podstawie tych 10 opowiadań Lovecrafta. Pierwsza rzecz to jest styl Lovecrafta, który jest taki bardzo gęsty. Ja długo nad tym przymiotnikiem myślałem i wydaje mi się, że właśnie gęsty jest najlepszym przymiotnikiem dla określenia jego twórczości. To jest taki, nie chcę mówić toporny styl, ponieważ okej, były tutaj opowiadania, które dużo łatwiej mi się czytało, przez które może być płynąłem, a przez które troszkę było mi ciężej przebrnąć, ale między innymi przez te, które było mi ciężej przebrnąć, wynikały w dużej mierze, myślę, że przez styl Lovecrafta. Mówię, tutaj określenie toporny nie jest odpowiednim określeniem, ale jest to styl na pewno nie taki prosty, oczywisty. Jest to taka narracja, na której na pewno trzeba dosyć mocno się skupić, poświęcić jednak chwilę uwagi. Nie jest ona prosta, bez dwóch zdań. Jest mało dialogów w tych wszystkich opowiadaniach. Może będzie więcej, ale no, jak na połowę książki to tam naprawdę tych dialogów było tyle, co kot napłakał. Wszystkie te opowiadania, chyba wszystkie, ale tak, raczej wszystkie, były widziane z punktu osoby jakby z narratora pierwszoosobowego. On nie zawsze brał udział w wydarzeniach, ale wiecie, to nie był narrator wszystko wiedzący, znaczy to był narrator wszystko wiedzący, ale jakby ktoś to opisywał w jakimś dzienniku. Więc dlatego jednak uważam, że tutaj narrator pierwszoosobowy najbardziej pasuje do tych opowiadań. Znaczy tak, żebym ja powiedział, czy pasuje do tych opowiadań, no to już jest kwestia sporna. Więc styl Lovecrafta, myślę, że nie każdemu po prostu siądzie. Wielu ludzi też spotkałem się z takimi opiniami, bo mówię, ja o Lovecrafcie słyszałem już hu, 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 dawno, dawno temu i spotykałem się z takimi opiniami, że jednak nie każdemu ten styl Lovecrafta odpowiada, że Lovecraft miał bardzo dobrą wyobraźnię, ale już umiejętności pisarskie miał słabsze. Ja nie do końca się z tym zgodzę, ale tak jak mówię, jest to na pewno styl dosyć charakterystyczny. Jeśli chodzi o same tutaj pomysły tego, czym Lovecraft nas tutaj zabawia, to są opowiadania, słuchajcie, które... On tu ma zęby, dopiero teraz dojrzałem, no widzicie? Lovecraft uracza nas takimi opowiadaniami na swój sposób dosyć prostymi, bo nie są to zbyt zawiłe opowiadania, ale są to opowiadania, które robią bardzo dobry klimat. W sensie tutaj nie ma rzeczy niepotrzebnych, rzeczy bez sensu, rzeczy, które wydawałyby się nam naciągane na siłę, czy przede wszystkim rzeczy sztucznych. Wydaje mi się, że tutaj każdy element, który znaczy coś w historii, naprawdę jest bardzo dobrze przemyślany. Postacie, Taka głębia tej narracji. Wydaje mi się, że to jest jedna z większych w ogóle zalet Lovecrafta, że on bardzo ma te wszystkie opowiadania bardzo bogate, bardzo przemyślane, bardzo takie wtajemnicza nas w taki klimat bardzo ciekawy, momentami mroczny, a momentami taki zdecydowanie tajemniczy. Tajemniczy jest nawet nie momentami, ale cały czas. Więc jakby jeżeli ktoś lubi taką właśnie narrację dosyć poważną, no to tutaj Lovecraft zdecydowanie mu podejdzie, ponieważ tak pisze hp. Lovecraft. Opinie są różne. Opinie są różne. Jeśli chodzi o sam gatunek, i to jest chyba trzecia rzecz, o której chciałem przede wszystkim powiedzieć w dzisiejszej recenzji, to jest to, że słuchajcie, no jest to teoretycznie horror, jest to taka fantastyka, horror, groza, coś takiego. I tu, żeby była jasność, to nie jest horror taki jak, nie wiem, może prędzej Stephen King, chociaż ja Stephena Kinga nigdy jeszcze nie czytałem, w tym roku mam zamiar przeczytać, więc czekajcie na recenzję. Wkrótce na pewno pojawi się na kanale, natomiast to nie jest taki horror, wiecie, jak oglądacie horror i się boicie. Tutaj nie ma jakiegoś takiego wielkiego budowania napięcia. Tu jest tak naprawdę cały czas jest budowanie napięcia. Tutaj nie ma nawet rozładunku tego napięcia, chyba że kończymy opowiadanie i idziemy, i w ogóle idziemy do sklepu i zapominamy o całej sprawie. I to jest właśnie ta gęsta taka atmosfera, ten taki całkowity mrok, który przepełnia to opowiadanie. Ja nie wiem, czy do końca wiecie, o co mi chodzi, czy ja to dobrze w ogóle ubieram w słowa, bo ten, kto przeczytał Lovecrafta, to na pewno dobrze wie, o co mi chodzi. I mówię, tu nie ma takich rzeczy strasznych, bo strasznych, że człowiek czyta i ma łzy w oczach. Ja parę razy tak miałem. Albo no po prostu się boi. Tak? Ja dawno nie czytałem horroru żadnego, więc już troszkę zapomniałem, jak to jest bać się podczas czytania książki. Ale wiem, jak to jest odczuwać inne uczucia. I tutaj nie do końca towarzyszy nam strach w czasie tych opowiadań. Ja bym tu bardziej powiedział, że towarzyszy nam taki właśnie pełen niepokój. Jak niepokojem są przepełnione wszystkie te opowiadania, więc jedno wynika z drugiego. I chyba najstraszniejsze, jeżeli byśmy mieli w ogóle w kategoriach mówić faktycznie horroru, no może ja też inaczej ten horror postrzegam, tak? Ale jeżeli mówimy już w kategoriach horroru odnośnie twórczości Lovecrafta, odnośnie tych przynajmniej opowiadań, nie wiem jak reszta, obstawiam, że też jest w podobnym klimacie. Wydaje mi się, że tutaj nie tyle najcięższą, taką najstraszniejszą rzeczą jest to, że pojawiają się różne potwory, różne tam stwory, różne dziwne zjawiska, różni ludzie, czasami ze sobą w jakiś tam sposób luźny, oczywiście bardzo powiązane.
Między innymi Pradawni, o których zdążyłem Wam wspomnieć, ale absolutnie odnośnie fabuł są opowiadania nie będę mówić. Wydaje mi się, że tutaj najbardziej takim przerażającym dla nas konstruktem jest to, że wszystkie te opowiadania na swój sposób są bardzo ludzkie. Lovecraft jakby no pokazuje nam swoją fantazję, pokazuje nam pewne rzeczy, które wpadły mu gdzieś kiedyś tam do głowy, ale z drugiej strony ja przynajmniej przez chwilę wciąż mam taką refleksję, że wszystko to, o czym on pisze, teoretycznie mogło się wydarzyć. To tak na tej samej zasadzie, że nikt nie udowodni mi, że świata nie stworzył Bóg spaghetti. Mówię teraz naprawdę. Nikt mi tego nie udowodni, że tak nie było. Tak samo jak ja nie udowodnię, że tak się stało. Troszeczkę jest tak samo z opowiadaniami Lovecrafta. One brzmią bardzo realnie i teoretycznie mogłyby mieć miejsce w naszym rzeczywistym świecie. I wydaje mi się, że przynajmniej dla mnie to było najstraszniejsze. No nie chcę znowu użyć tego słowa, zresztą ja mam taką dosyć mocną, powiedzmy to, tolerancję na tego typu rzeczy i mnie przestraszyć jest dosyć ciężko. Bardzo horrory lubię i w horrorach też jest mnie ciężko dosyć przestraszyć. Więc jakby, tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że to jest najstraszniejsze w Lovecrafcie, że on pisze w taki sposób o takich rzeczach, że człowiek sobie uświadamia, że żyje w tym świecie i wszystko to, co tam się dzieje, faktycznie mogło mieć miejsce. To, gdyby się wydarzyło, no, faktycznie byłoby z nutą fantazji. Byłoby w jakiś sposób nierealne, ale gdy przysiądziemy przy kominku, przeczytamy to i troszkę się zastanowimy nad tym wszystkim, dochodzimy do wniosku, że to jednak mogło się zdarzyć. I to wydaje mi się, że są te właśnie te trzy najważniejsze elementy, które ja chciałem poruszyć przy omawianiu tej książki. Wydaje mi się, że jeszcze kiedyś za Lovecrafta się wezmę, pomijam fakt, że muszę oczywiście skończyć tą książkę. Ale naprawdę Lovecraft jest ciekawym autorem. Mówię, nie każdemu wydaje mi się, że podejdzie, a nawet jestem pewien. Ale jeżeli ktoś lubi taką dosyć specyficzną, taką tajemniczą i tak jak właśnie powiedziałem, właśnie dumny jestem z tego określenia, taką gęstą narrację, to zdecydowanie mu polecam. Plus odsyłam każdego, kto po prostu no, siedzi w tego typu klimatach jak ja. Bo no, nie znać Lovecrafta to grzech, tak? Tak jak dla Polaka nie przeczytać Wiedźmina to grzech. Ja już tego grzechu nie popełniam i mam nadzieję, że wy też nie popełnicie. I tyle. Pozostaje mi się z wami pożegnać. Zostawiajcie łapki w górę lub w dół, komentujcie, subujcie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.